Witam w Critical Thinkers Academy. Polskiej nazwy się jeszcze nie dorobiliśmy. To jest seria nagrań bez scenariusza i będziemy, tak jak powiedziałem, bez scenariusza rozmawiać o dwóch ważnych rzeczach. Rafał jest specjalistą od uprzedzeń.
Ha, specjalistą powiadasz.
Specjali- tak, a ja specjalistą od błędów logicznych. Rafał, może chciałbyś przedstawić się tutaj przed milionami słuchaczy?
Tak, cześć, witam. E, nazywam się Rafał Krzysztoforski, pełnię rolę dyrektora w Dynatrace, odpowiedzialnego za Data Acquisition, nowe capability, które powstało po ostatnim reorgu. No i faktycznie troszkę ten temat uprzedzeń mnie interesuje, więc być może opowiem o czymś ciekawym.
Mhm. Pomysł na, na to nagranie, to konkretne, powstało kilka miesięcy temu, jak Rafał zrobił prezentację dla naszych pracowników a propos uprzedzeń. E, tak, i, i wtedy mówię: Rafał, musisz tu być, musisz tu być.
Tak, to było część jakby mojego wprowadzenia, gdzie chciałem podzielić się pewną wiedzą, gdyż myślę, że jakby poznanie tych podstawowych tajników związanych z tym, że nasze uprzedzenia sterują naszymi decyzjami, czy też naszym zachowaniem, no jest istotne, również w roli software inżynierów.
Zdecydowanie. Słuchajcie, ja zwykle się nie przygotowuję do tych rozmów, ale dzisiaj się przygotowałem, bo stwierdziłem, że cztery razy wrzucę na minę Rafała. Zamiast opowiadać Wam o tym, czym są błędy logiczne, ja po prostu je popełnię. I Rafał będzie opowiadał o uprzedzeniach, a ja wtedy wtrącę cztery razy, będę pokazywał na palcach, jeden, dwa, trzy, cztery, że popełnię błędy logiczne i Rafał wtedy mnie storpeduje i powie, że ja źle, źle robię.
Może nie storpeduję, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A tak przy okazji to więcej takich tematów i warsztatowego podejścia będziemy mieli na, na warsztatach w październiku dwudziestego czwartego tutaj w Dev One Hub w Gdańsku. Także też serdecznie zapraszamy.
Tak, zdecydowanie polecam i zachęcam do uczestnictwa, bo tam będziemy na pewno mieli sporo też przykładów.
Tak jest. No dobra, to czym jest uprzedzenie?
Uprzedzenie. Mm, to jest chyba tak naprawdę jeden z elementów, który, z którym obcuję na co dzień, którego tak de facto nie możemy się pozbyć. E, dlaczego? Dlatego, że uprzedzenie jest częścią tego, w jaki sposób myślimy. Nasz mózg został zaprojektowany w taki sposób, według badań, i tu sugeruje się mocno książką Daniela Kahnemana, Fast Thinking and Slow Thinking, gdzie nasz mózg po prostu z racji tego, żeby przetrwać, my jako ludzie, musiał nauczyć się dwo, dwojakiego sposobu podejścia do rozwiązywania problemów.
Czyli nie ma, nie ma opcji, żebym nie był uprzedzony?
Chyba że pozbędziesz się mózgu.
Okej, dobra, parę komentarzy mi przyszło do głowy, ale odpuszczam.
Dobrze.
Dobra.
<laughs> Więc jeżeli masz mózg, podstawową kwestią w ogóle, żeby zrozumieć uprzedzenia, jest też zaakceptowanie tego, że, że uprzedzenia występują w naszym zachowaniu, ze względu na to, jak nasz mózg po prostu działa. I o ile to pewnie nie jest przeszkadzające w sytuacjach, w których na co dzień robimy zakupy, no bo wyobraź sobie, że wchodzisz do sklepu, masz kupić płatki na przykład śniadaniowe i zaczynasz analizować wszystkie dane, które miałyby ci te płatki dostarczyć, czy wszystko zrobione są, kolor i tak dalej, pewnie nie podjąłbyś w ogóle żadnej decyzji. W związku z czym pewnego rodzaju automatyczne zachowania, do których uprzedzenia też zaliczam, no pewnie pomagają ci wtedy zrobić zakupy efektywnie, wpadasz pięć minut, wychodzisz.
Nie, na zakupach nie podejmuję żadnych decyzji, chodzę z żoną.
To ktoś podejmuje decyzję wtedy widocznie za ciebie. Natomiast gorzej jest wtedy, kiedy te uprzedzenia, kiedy te twoje zachowania automatyczne no mają wpływ na być może pracę innych, albo mają też wpływ na przykład na, na twoją firmę, bo tego typu sytuacje też pewnie możemy znaleźć w tym, w jaki sposób operujemy i czym się kierujemy w życiu.
No nie będę udawał, że nie znam tego tematu, bo trochę znam, rzeczywiście masz rację. E, czy będziesz opowiadał o historii typu e, słucham, jak ktoś gra na skrzypcach, ale nie widzę, kto to jest i okazuje się, że to to?
Że nie, koniecznie mogę to powiedzieć, ale są też jeszcze inne przykłady, w których rzeczywiście, gdy pozbywamy się pewnego elementu, który później wywołuje nas w sposób automatyczny z powodów kulturowych, tego jak byliśmy wychowani, w jakim otoczeniu dorastaliśmy, może po prostu determinować to, w jaki sposób będziesz odbierał inne osoby. Jest takie bardzo klasyczne uprzedzenie związane z byciem w grupie albo być poza grupą. Wtedy, jeżeli znajdziesz coś wspólnego z daną osobą, ona wydaje ci się po prostu być bardziej przyjazna. Na przykład motocykliści mają bardzo często taki nawyk, że machają do siebie, więc właściwie jeżeli jedziesz motocyklem, to przeważnie motocyklista po drugiej stronie odmacha ci, więc jak już jesteś w grupie pewnego rodzaju, traktujecie się zupełnie inaczej, a w sytuacji, gdybyście siedzieli razem w samochodach, spotkali się na przykład w sytuacji konfrontującej, moglibyście <laughs> zupełnie na przykład być e, no, nie w tej samej paczce.
Mhm. Okej.
Więc automatycznie traktujesz ludzi, ponieważ są w tej samej grupie uprzywilejowanej, lepiej.
Kupuję to, kupuję to.
No i historia pewnie zna jeszcze więcej przypadków z tym związanych, nawet z okresu pewnie wojny i, i innych e, dziwnych wydarzeń, kiedy traktujemy ludzi bardziej blisk, bliższych nam, bo akurat czymś mamy z nimi połączenie w jakimś obszarze.
Dobra, to yy, według wiedzy, którą posiadam, to łatwiej się rozmawia o problemach niż o sukcesach, bo problemy powodują to, że chcemy się na tym skupić, bo jest to problem. E, to e, jakie problemy, wyzwania, jakkolwiek sobie to nazwiemy, powodują uprzedzenia w naszej głowie, jeżeli chodzi o pracę zawodową?
Znaczy jest kilka scenariuszy, które mi od razu teraz przychodzą do głowy. Będziemy też je omawiać, wydaje mi się, bardziej szczegółowo w trakcie naszego warsztatu. Jedna rzecz, która mi osobiście przychodzi do głowy i miałem z nią do czynienia, to jest tak zwane uprzedzenie związane z utopionymi kosztami. I to w przypadku deweloperów jest bardzo, software inżynierów jest bardzo, dość, dość często pojawia się taki element, że jeżeli zaczynamy programować, pracujemy nad jakimś projektem, poświęcamy mu godziny, a czasami noce, a, a okazuje się, że na przykład firma zaczyna wątpić w ten projekt i po prostu ucina go w pewnym momencie, albo na przykład nie wprowadzamy danej funkcjonalności, to jest jeszcze taka tendencja starania się ratowania się, ratowania tego obszaru, bo właśnie dołożyliśmy do niego tyle własnych emocji, programowaliśmy po nocach, dużo staraliśmy się, żeby udał się nam ten projekt, no ale jeżeli dane, czy też ewentualna analiza biznesowa pokazuje rzeczywiście, że nie ma sensu tego prowadzić, no to wtedy następuje tak zwane z naszej strony oskarżanie być może nawet czasami i product managerów, i być może nawet własnej firmy za to, dlaczego akurat pracowaliśmy nad tym tematem, dlaczego go ubijamy. Chociaż dobrze wiemy z punktu widzenia biznesowego, kiedy tylko wyłącznie patrzymy na liczby, że po prostu kontynuacja pewnych rzeczy nie ma sensu. No i wtedy odpalać się mogą w nas pewnego rodzaju mechanizmy, które będą próbowały dodać jakąś być może logikę albo inne elementy związane z uczuciami przede wszystkim, no właśnie wynikające z tego, ile włożyliśmy wysiłku w to, żeby dotrzeć do jakiegoś miejsca.
Mhm. Kurde, rozbroiłeś mi mój pierwszy błąd logiczny, który chciałem wpleść.
To znaczy?
Ale ja zawsze pracowałem na tym projekcie, on jest super i powinniśmy go kontynuować.
No właśnie, to jest właśnie świetny przykład tego, kiedy pojawia się moment y, poczucia, że rzeczywiście związałeś się z czymś, pojawiają się emocje, no ale mówię, czysta analiza biznesowa może pokazać, że rzeczywiście nie ma sensu kontynuować pracy nad tym. I wiele firm, mm, które w jakimś tam stopniu mm, patrzą e, właśnie z pryzmatu mm, takich e, inwestycji, które robią, gdzie jest ten właściwy punkt, w którym twierdzimy, że jeszcze będziemy inwestowali, ale kiedy już właściwie trzeba podjąć decyzję, dobra, sprawdziliśmy, to może nie mieć sensu, musimy zmienić kierunek.
Dobra, to jak temu przeciwdziałać e, proaktywnie? Czytaj, żeby nikt nie wpadł w tą pułapkę, że o Boże, to teraz ja już nie mogę nad tym pracować, bo to, to, mój, to był mój życiowy projekt, oni mi ubijają, że, że jest ta świadomość od samego początku, że coś ma sens albo nie ma sensu, albo miało, ale już nie ma.
Tak, tu już trochę odchodzimy pewnie od samej tematyki uprzedzeń, raczej wchodzimy w obszar już jak sobie ewentualnie radzić z takim poczuciem.
No.
A wydaje mi się, że to jest dużą rolą liderów, w jaki sposób przeprowadzają w takim wypadku taką zmianę. I my, według mnie Dość istotnym elementem pracy nas, liderów, czy też menadżerów jest to, żeby zwrócić uwagę tak naprawdę na coś, co rzeczywiście zyskujemy w trakcie pracy nad takim projektem, czyli przeniesienie naszego fokusu z obszaru, w którym mówimy o tym, że dostarczamy jakąś nową funkcjonalność, na coś, co wydaje mi się, że dla każdego inżyniera jest dość istotne, czyli jego doświadczenie.
Mhm.
Czyli uczestnictwo w danym projekcie, praca nad jakimś rozwiązaniem, jakąś, jakąś funkcjonalnością nową daje Ci rzeczywiście nowe doświadczenie, które możesz rzeczywiście, dzięki któremu możesz wzbogacić swoje portfolio umiejętności, a czy rzeczywiście projekt zakończy się sukcesem w tym przypadku, zostanie wyrealizowany lub też nie, to już można powiedzieć, że to jest w innym obszarze, w innym nurcie, którym, na który powinniśmy spojrzeć trochę z innej perspektywy. Natomiast to jest raczej sobie radzenie z pewnego elementem, um, jak sobie poradzić z, taką, z takim odczuciem negatywnym versus raczej tym uprzedzeniem samym sobie, bo ono będzie i tak występowało.
Okej, dobra. Ja mam tutaj, zrobiłem sobie listę czterech pułapek.
Gdzie jesteśmy?
Spróbowałem zrobić ostatnie, ale mi nie wyszło, bo mnie rozbroiłeś.
Okej. Czy nie będzie numerków cztery?
Nie, no nie będzie, kurczę. Słuchajcie, no dlatego powiedziałem, bez scenariusza. Wyobraź sobie, że teraz prowadzisz te warsztaty i ktoś ci się wtrąca, ale jakie to ma znaczenie, jak inflacja rośnie?
<laughs> Tak.
<laughs>
Ach, e, to są świetne przykłady, jak możemy próbować korelować pewne rzeczy, które kompletnie ze sobą nawet nie mają nic wspólnego, ale dla kogoś mają rzeczywiście, nie? E, wiele razy to, co nam najczęściej wpada do głowy jako pierwsze jakby wytłumaczenie różnego rodzaju problemów, może wynikać właśnie z takiego uprzedzenia, które nawet ma swoją świetną nazwę, jest tak zwany confirmation bias i ono powoduje tyle, że zawsze staramy się potwierdzić swoją wersję wydarzeń albo szukamy dowodów na to, że rzeczywiście te wydarzenia albo te rzeczy, które słyszysz, widzisz, potwierdzają twoją teorię, ignorując zupełnie inne argumenty.
Mhm.
I w takim przypadku może rzeczywiście dość szybko, będąc bardzo mocno jakby jeszcze emocje, jeżeli do tego dorzucisz, jeżeli bardzo będziesz związany z danym tematem, możesz bardzo w sposób niemalże dla ciebie logiczny doprowadzić do sytuacji, w której twoja teza, twoja teoria będzie rzeczywiście miała słuszność, a moja na przykład nie, bo zignorujesz powiedzmy dane, które pokażę, albo stwierdzisz, że na przykład w ogóle mogłem też sprefabrykować.
No tak.
Więc te, te pierwsze takie zachowania rzeczywiście one mogą mieć taki skutek, że ktoś na przykład wyskoczy ci z argumentem zupełnie, którego nawet ty mogłeś nie, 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 nie brać pod uwagę.
I to jest ważne, to co powiedziałeś, aktywnie cię słucham, uwaga. To też będziemy na warsztatach bardzo często wyciągać. Rafał powiedział, dla ciebie jest to logiczny argument, ale tylko i wyłącznie dla ciebie, nie dla całej dyskusji, nie dla celu, która ta dyskusja Ma doprowadzić do tego celu. I to jest bardzo ważne, żeby, żeby zwracać na to uwagę, bo to jest też błąd logiczny, że zakładasz, że jeżeli ty jesteś, e, masz rację, to wszyscy też powinni też tak myśleć. To jest też confirmation bias i też właśnie...
Jest, mhm.
No, dawaj.
Jest bardzo wiele, wiesz, przykładów, które moglibyśmy nawet w biznesie pokazać. Że na przykład zadałbym Ci pytanie, czy chciałbyś zainwestować w spółkę X Y Z na przykład, nie?
Mhm, mhm.
Która, nie wiem, sprzedaje mm, spinacze. Chciałbyś zainwestować w tą spółkę, czy nie?
To... Eee, nie wiem.
Nie wiesz, ale masz...
Musiałbym wiedzieć...
Czy inwestujesz, Michał, w tą spółkę?
Aha, mam odpowiedzieć teraz.
Tak.
To mówię nie, ale powinienem odpowiedzieć tak. Nie?
Nie, mogłeś powiedzieć tak naprawdę może.
A, no tak. Okej.
To jest właśnie też ciekawe, że nawet zadając komuś pytanie sformułowane w formie takiej, że oczekujesz odpowiedzi tak lub nie, e, ponieważ preferujesz bardziej odpowiedź e, w sposób prosty, no bo jeżeli miałbym zadać ci, czy zechciałbyś może zainwestować w tą spółkę, to pewnie dyskusję mielibyśmy zupełnie inną, ale jeżeli ktoś na przykład wydał ci pytanie mówiące o tym, czy miałbyś tylko i wyłącznie zainwestować, to złapałeś się na to, kompletnie nie wiedząc.
Okay. Czy ty, czy ty właśnie mną manipulowałeś?
Nie, wykorzystałem tylko wiedzę na ten temat, że każdy z nas ma uprzedzenia. <laughs>
No właśnie. Dobra, e, powiedz mi, e, dołączyłeś do Dynatrace dwa lata temu? Ponad dwa lata temu?
No, rok i pół, półtorej roku temu.
Dwa lata temu. Taki największy bias, takie największe uprzedzenie, które, które cię uderzyło.
Ach, uderzyło mnie uprzedzenie?
Jest coś takiego?
Hmm.
Że, że, że zauważyłeś świadomie, że to jest, że to jest w świadomości tego biura, tej firmy, tej grupy ludzi, tego człowieka.
Wiesz co, wydaje mi się, że yy, paradoks polega na tym, że to uprzedzenia po prostu są. Nie ma czegoś takiego, że nagle możesz przyjść i zdiagnozować, że tutaj to uprzedzenie występuje lub też nie. Ono po prostu jest i dotyczy nas. Postrzegania tego, w jaki sposób pracujemy, w jaki sposób podejmujemy decyzje. Problem polega na tym, że nawet świadomość tego, że mamy biasy, czyli uprzedzenia, nie powoduje, że nagle przestaniesz je mieć. Wręcz odwrotnie czasami. W przypadku twojego wykształcenia to może mieć negatywny wpływ, bo będziesz uważał, że ty jesteś bardziej świadomy, więc ty na pewno nie popełniasz tych, nie masz uprzedzeń, bo ty jesteś ich świadomy. I to jest jeszcze bardziej zaskakujące, że możesz być bardziej w sumie podatny na, na uprzedzenia, tylko i wyłącznie z tego powodu, że wiesz, że one występują.
Niszczysz mój światopogląd.
Niestety. Ale tak to po prostu działa. To
Powiedz mi, czy, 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 czy uprzedzenia, czy uprzedzenia są złe?
nie, tak jak powiedziałem Ci na wstępie, rozmawialiśmy o tym, kiedy mm, mówiliśmy o przypadku robienia zakupów, tak?
No?
Pewne mechanizmy pozwalają Ci po prostu przetrwać. Nasz mózg jest skonstruowany w taki sposób, żeby jednak cały czas mieć szansę podejmować setki decyzji w trakcie dnia w których tylko część z nich wymaga od ciebie skupienia i poświęcenia uwagi. Gdybyś miał nawet rano wstając zastanawiać się, czy masz nastawić taką, a nie inny czajnik, czy masz umyć zęby taką, czy też inną pastą, czy też użyć nowej szczoteczki za każdym razem podejmując tą decyzję, prawdopodobnie nie byłbyś w stanie na dłuższą metę funkcjonować. Więc uprzedzenia, czy też automatyczne zachowania, bo uprzedzenia są takim powiedzmy dość negatywnym podejściem, ale one też również wpadają w część tych zwanych automatycznych zachowań, czy też decyzji. One pozwalają nam normalnie funkcjonować. Wyobraź sobie, na przykład jedziesz samochodem i jeżeli na przykład masz wyuczone pewnego rodzaju e, akcje, które związane chociażby są z prowadzeniem tego e, pojazdu, no to nie zastanawiasz się nad tym, jak zmienić biegi, nie zastanawiasz się nawet nad tym, e, w jaki sposób ten pojazd rzeczywiście można wyhamować, no bo one się dzieją u ciebie automatycznie. To samo też w sytuacji na przykład bardzo awaryjnej, czyli kiedy miałby, na przykład miałbyś, no nie wiem, hamować, wiesz, że masz bardzo mocno naciskać ten pedał e, hamulca i nie myślisz nad tym. W takim sytuacji te automatyczne nasze działania są świetne, one nam pozwalają po prostu przetrwać i działać. Natomiast jeżeli chodzi o pewne kwestie, które e, dzieją się później w pracy, szczególnie z relacji z, w relacji z ludźmi, no to wtedy te uprzedzenia, czy też automatyczne nawyki nasze, e, one bardziej są szkodliwe niż pomocne.
Muszę ci się do czegoś przyznać, bo tak jak wam powiedziałem na początku, to jest bez scenariusza. Myślałem, że pójdzie inaczej ta rozmowa, a teraz, yy, to znaczy zrobiło, <laughs> zrobiło się poważnie to raz, ale rozbroiłeś następny z moich błędów logicznych, który, yy, który chciałem wpleść w rozmowę.
Zrobiło się poważnie.
Ja żyłem cały czas w przeświadczeniu, że uprzedzenia są złe.
Mm. To jest trudne do oceny, bo niektóre, tak jak powiedziałem, uprzedzenia mogą uratować wręcz ci życie, no bo nazwiesz uprzedzeniem pewnie też yy, coś, co jest związane na przykład z kolorami, że na przykład pewien kolor oznacza dla nas zagrożenie, nauczeni jesteśmy, prawda?
Mhm, mhm, mhm.
No ale dzięki temu poniekąd możesz w sytuacjach niektórych no, rzeczywiście przetrwać.
Przetrwać, przeżyć.
I znowu wracamy do tak zwanego tego procesu podejmowania setek decyzji w ciągu dnia.
<laughs> Czy rozmawianie o uprzedzeniach ma sens? No bo, no bo jeżeli, jeżeli uprzedzenia są i będą i one pozwalają nam przetrwać albo nie, to warto o tym rozmawiać, czy nie?
To, co możemy zrobić faktycznie, to starać się wyeliminować uprzedzenie z procesu. Czyli jeżeli na przykład mamy w firmie, nawet i w Dynatrace, pewnego rodzaju procesy związane chociażby z tym, jak zatrudniamy ludzi, albo w jaki sposób podchodzimy do oceny pracownika. Możemy starać się wyeliminować miejsca, w których podejmujemy decyzje, tam dodając pewnego rodzaju ogólne dane, albo na przykład zbierając dane, które pozwolą nam po prostu przeprowadzić ten proces decyzyjny w sposób pozbawiając go pewnego rodzaju uprzedzeń ze strony, która na przykład osoby, która miałaby tylko i wyłącznie samodzielnie podejmować taką decyzję. Więc tym przykładem może być chociażby no, zwiększenie puli osób diverse w, w, w trakcie interview, żeby rzeczywiście mieć tą pełną perspektywę oceny osoby, którą interwiewujemy.
Mhm.
Zastanowić się nad szablonem pytań, które chcemy zadać, żeby nie wymyślać tych pytań na przykład na bieżąco, bo jedno pytanie może spowodować, że na przykład będziemy odbierać danego kandydata lepiej, ale tego samego pytania już nie zadamy podczas rozmowy z drugą osobą, co spowoduje, że właściwie będziemy już też inaczej podchodzić do tej osoby. Więc są pewnego rodzaju mm, mechanizmy, które możemy dodać do procesów decyzyjnych, które pozwolą nam nie wyeliminować, ale ograniczyć wpływ e, uprzedzeń e, w naszej pracy. Z tego też względu uważam, że warto e, rzeczywiście i pracować, i być, e, pracować nad uprzedzeniami i e, edukować się w tym, w tym obszarze.
Dobra, ostatnie pytanie, bo nie chcę, żebyśmy <laughs> nagrali całe warsztaty na, na, na jednym klipie.
Tak, powiedzieliśmy dość sporo już.
Tak, e, tak, żeby nie zdradzać za dużo, to ostatnie pytanie tak dla mnie. Ja na przykład mam listę e, pewnych uprzedzeń, e, które sobie znalazłem w internecie i tak jak mam podjąć jakąś taką większą decyzję, to sobie po prostu ją przeglądam i, i sprawdzam, jestem, nie jestem, jestem, nie jestem.
Mhm.
To nie wiem, czy jestem w stanie rzeczywiście to wyeliminować, ale staram się do tego świadomie podchodzić. Powiedz mi, czy to dobrze, czy źle?
<laughs> A jak jest lepiej dla Ciebie? <laughs>
Mam wrażenie, no ale teraz się boję, czy przypadkiem nie myślę, że jestem zbyt świadomy, no, tak jak ty powiedziałeś parę minut temu, że daję sobie trochę więcej czasu na to, żeby przemyśleć jakąś decyzję, bo poświęcam ją na to, żeby ją porównać do pewnych schematów, w które mogę wpaść.
Tak, to wiesz, Michał, to chyba nie ma złotej zasady niestety, która by pozwoliła Ci w sposób jasny, mówię, przewidzieć, w jaki sposób się zachowasz. Istotne jest to, żeby mieć według mnie tę świadomość, że jeżeli rzeczywiście masz do czynienia z procesami dotyczącymi szczególnie ludzi, to te biasy jeszcze bardziej mogą się nasilić. I wtedy w sytuacji, w której rzeczywiście podejmujesz decyzję a propos ludzi, czy też jakichś zmian, które będą dotykały ludzi, warto rzeczywiście dać sobie troszkę więcej czasu i zastanowić się, gdzie, w których miejscach podejmowania tych decyzji ten wpływ uprzedzeń może mieć największą, największą znaczenie albo być najbardziej krzywdzący.
I w związku z tym, powiedzmy, pracować nad pewnymi rzeczami, bo niestety nie mamy na tyle komfortu, wydaje mi się, za każdym razem, żeby ten czas sobie znaleźć i zastanowić się, gdzie to faktycznie jest.
To prawda. Tak.
Więc na przykład widziałem też mechanizmy firm, które starają się pewne procesy na spokojnie przepracować sobie i zastanowić się rzeczywiście, gdzie mogą usunąć z procesu decyzyjnego mm, e, jakiś element wpływu naszych uprzedzeń, tak że rzeczywiście podjąć te decyzje najbardziej w sposób obiektywny, jak, jak to jest możliwe. No ale umówmy się, zawsze gdzieś jakaś osoba, człowiek będzie na tym procesie mm, i, i, i to będzie trudne, w całko-, żeby całkowicie usunąć to z naszego procesu decyzyjnego. Natomiast sam mechanizm i co możemy z tym zrobić, no to pokażę na workshopie taką dość, dwie metody, które możemy rzeczywiście zastosować sobie właśnie, być może nawet z jakimś przykładem, który wspólnie przepracujemy.
Dobra, i na tym kończymy. Zapraszam Was na warsztaty dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To ważne, bo możecie to oglądać na przykład za trzy lata i wtedy to już nie będziemy mieli tych warsztatów. Zapraszam Was razem z Rafałem, tam będziemy w Dev One Hub, będzie pizza i będzie dużo takich pogaduch i praktyczne, praktyczne przykłady i rozwalanie schematów, tak jak na przykład Rafał to zrobił dzisiaj z moją głową, bo to było bez scenariusza. Dzięki, Rafał.
Dużo, dużo więcej przykładów, więc także zapraszamy. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.
I teraz klikamy stop i mamy to z głowy. E, zawsze na początku musi być suchar,
I musimy się pewnie przedstawić, nie?
e, ale to później.
O, okej.
Może jakiegoś suchara?
Potem to puścisz w internecie.
Aha.
<laughs> Wyśmienicie.
Dobra.